Cześć, dzień dobry. Słuchaj, rozwiązania no-code są coraz bardziej popularne w świecie biznesowym. No, ciężko powiedzieć programistycznym, ale w świecie biznesowym. Rozwiązania no-code, rozwiązania low-code. O co w tym wszystkim chodzi? Dlaczego jest taki wielki hype na te rozwiązania? Czym to się je? Dlaczego to się stało takie popularne? Dlaczego akurat teraz? No właśnie, czy tak naprawdę dopiero teraz? Zaraz do tego przejdziemy. I czy to zagraża tobie jako programiście? Bo ja słyszałem już, że ponieważ no-code wchodzi, jest taki potężny i w ogóle to w ogóle za niedługo programiści nie będą potrzebni. W ogóle nie będzie. Nie będzie pracy dla programistów i pójdziemy wszyscy na emeryturę. Znaczy jak mi będą płacili, to w sumie dlaczego nie? No ale obawiam się, że to jednak tak nie będzie wyglądało. No to o co w tym wszystkim chodzi? Rozwiązania no-code to są rozwiązania biznesowe, które nie wymagają kodowania. Po prostu nie potrzebujesz programisty do stworzenia rozwiązania no-code. Rozwiązania low-code to są takie rozwiązania, które trochę tego programisty jednak potrzebują. Trochę tego kodu trzeba napisać, trochę tych rzeczy pointegrować ze sobą, ale to nie jest, ale one też głównie bazują na budowaniu z klocków i co najwyżej trzeba dopisać trochę kodu, żeby te klocki ze sobą ładnie, ładnie, ładnie funkcjonowały. I takim perfekcyjnym przykładem tego, jak w dzisiejszych czasach tworzy się rozwiązania no-code, to jest Zapier. Myślę, że słyszałeś już o tej platformie. To jest platforma, która umożliwia integrację różnych rozwiązań SaaS-owych, różnych programów. No, tam są, przypuszczam, że tysiące aplikacji, które można ze sobą powiązać. I działa to w ten sposób, że wchodzisz sobie, tworzysz sobie takie połączenie, wybierasz aplikację jedną, którą chcesz połączyć, wybierasz aplikację drugą, którą chcesz połączyć, wszystko robisz to okienkowo, wszystko wyklikujesz. Na przykład korzystam do budowania bazy mailowej, czy do budowania listy mailowej z aplikacji ActiveCampaign. I mogę sobie wziąć tego ActiveCampaigna, połączyć na przykład z moją witryną WordPressową i w momencie, kiedy pojawi się nowy użytkownik na witrynie WordPressowej, automatycznie informacje o tym użytkowniku przy pomocy Zapiera będą wysłane do ActiveCampaign. Tak to wygląda. Chcesz, żeby, nie wiem, jakaś akcja została wykonana na Twojej stronie i chcesz na przykład, żeby ta informacja o tej akcji była wysłana automatycznie do jakiegoś arkusza w Google Sheets. Oczywiście możesz to przy pomocy Zapiera zrobić. Takie rzeczy są możliwe i właśnie do tego to służy, do integracji różnych rozwiązań. Jest to przykład typowego rozwiązania no-code, kiedy korzystasz z jednego gotowego rozwiązania, drugiego gotowego rozwiązania i integrujesz go. Rozwiązania no-code mają to do siebie, że one właśnie mają umożliwiać osobom zupełnie bez wiedzy programistycznej, bo pewnie pewną wiedzę informatyczną warto by było mieć, ale bez wiedzy czysto programistycznej tworzyć rozbudowane aplikacje.
Bo korzystasz z jednego gotowca, z drugiego gotowca, z trzeciego, z czwartego i spinasz je wszystkie właśnie przy pomocy chociażby takiego Zapiera. Powstaje duża aplikacja, która umożliwia Ci na wykonywanie jakichś tam określonych czynności. No i biznes jest szczęśliwy, no bo biznes nie musi zatrudniać programistów. No i mamy generalnie wszyscy przesrane i zostajemy wszyscy bez pracy, tak. No nie, no to tak nie wygląda. To tak nie wygląda i ja nie sądzę, żeby to tak miało wyglądać w przyszłości, mimo że oczywiście prognozy, co po niektórzy już wysuwają, że mamy wszyscy, no jak już wspomniałem, jak mamy, nie będę się powtarzał. A jaka jest prawda? Prawda jest przede wszystkim taka, że rozwiązania No Code, przynajmniej na ten moment obecny, są genialnym, genialnym narzędziem do prototypowania aplikacji. Cudowna rzecz. Po prostu cudowna rzecz. I ja wspominałem już kilka razy na tym vlogu, jak powinno się tworzyć aplikacje w dzisiejszych czasach. Masz pomysł, jak najszybciej generuj, tworzysz taką aplikację, wypuszczasz ją na rynek i oczekujesz na feedback od użytkowników. No, nie da się szybciej stworzyć aplikacji, niż korzystając z gotowych klocków. I to jest cudowna rzecz. Jeśli tylko masz możliwość dobrać jakieś klocki, spiąć je na przykład takim Zapierem i wypuścić na zewnątrz tylko po to, żeby przetestować, czy rynek jest zainteresowany Twoją aplikacją, no to super. Niestety w takiej codziennej pracy z takimi aplikacjami zaczynają pojawiać się problemy. Problemy polegające na przykład na tym, że no popatrz, taki Zapier, on działa na zasadzie takiej, że korzysta z gotowych API udostępnionych przez różne zewnętrzne aplikacje. No co w momencie, kiedy, nie wiem, taki Facebook, który udostępnia swoje API, nagle zmieni to API, albo nagle zablokuje pewne funkcjonalności, albo wyda nową wersję, która nie jest do końca kompatybilna ze starą. Może tak zrobić? Nie dość, że może tak zrobić, ale często to robi. I w tym momencie, jeśli ten Zapier nie będzie dostosowany do tego, co się dzieje w fejsie, może się nagle okazać, że twoja aplikacja wspaniała, wyklikana, przestaje funkcjonować. Ona oczywiście ktoś tam z Zapiera się dogada z ludźmi z Facebooka i w przeciągu, nie wiem, 24 godzin, 48 ogarną to i to wszystko znowu będzie funkcjonowało. Ale twoje rozwiązanie przestaje funkcjonować na jakiś określony czas. I jak nie wierzysz, że tak to działa, to perfekcyjnym przykładem są wszystkie narzędzia do zarządzania swoimi kontami w mediach społecznościowych. Ja na przykład korzystam z takiej aplikacji o nazwie Publer i przy pomocy niej mogę sobie pisać posty, mogę oznaczyć, na jakie media społecznościowe mają być wysłane i kiedy. No to oszczędza ogrom czasu, bo no, nikt nie siedzi w dzisiejszych czasach i nie, a jest godzina 8, to ja teraz wysyłam post, jest godzina 9, to ja teraz wysyłam post. Nie, to się robi, przygotowuję takie posty. Ewentualnie nawet jeżeli chcę wysłać nagle jeden post w wiele różnych miejsc, to siadam do Publera, wklepuję, zaznaczam tylko konta, na których chcę, żeby ten post się pojawił, dodaję grafikę, klikam i to jest wysłane. I o co chodzi, na czym polega problem? Problem polega na tym, że regularnie, ale to absolutnie regularnie w ramach Publera dostaję informację, że Sorry, w tym momencie nie działa połączenie z LinkedInem, ponieważ nastąpiła jakaś zmiana API, rozmawiamy z inżynierami z LinkedIna. Sorry, nie można w tej chwili wysyłać na grupy na fejsie, bo jest jakiś problem po stronie Face'a, naprawiamy. Sorry, nie możemy się połączyć z tą aplikacją, z tamtą aplikacją. Tak to funkcjonuje. Taka jest rzeczywistość, że nie jest to, nigdy nie masz gwarancji, używając aplikacji No Code, że wszystko będzie zawsze poprawnie działało. No i to jest problem, no bo jeżeli zakładasz, że na przykład na twoim koncie WordPressowym pojawia się użytkownik i na podstawie tego chcesz, że on się tam pojawił, chcesz mu wystawić na przykład fakturę i łączysz się przy pomocy Zapiera z jakimś na przykład narzędziem, który ma pobrać informację od tego użytkownika z twojego WordPressa i przesłać je dalej, znowu na przykład przy pomocy Zapiera, do serwisu, który wystawia faktury. No to jeśli któryś z tych elementów przestanie funkcjonować, to nagle się okaże, że masz użytkownika na swoim koncie, który ma dostęp, no nie wiem, do twoich kursów, do twoich materiałów, które powinny być dostępne dla niego tylko po zapłaceniu, ale jednocześnie nie było tej komunikacji dalszej. Czyli ta informacja, ponieważ, nie wiem, wystąpił jakiś problem z Zapierem, wystąpił problem z jakimś API po drodze i te informacje nie doszły. I nie ma faktury. Nie ma faktury, nie ma płatności, a użytkownik ma konto. Pojawia się problem, bo twój wydawałoby się perfekcyjnie zaprojektowany system przestaje funkcjonować tak, jak powinien. I to jest niestety, tak to może być. Ja wiem, że te systemy będą coraz lepsze, coraz doskonalsze, ale one nigdy nie będą działały stuprocentowo. Nigdy nie będą działały stuprocentowo, ponieważ zawsze pojawia się problem czynnika ludzkiego. Zawsze. Zawsze się może okazać, że któryś z inżynierów popełni błąd i coś zrobi nie tak. W związku z czym cała twoja bardzo skomplikowana układanka być może przestanie funkcjonować. A ty być może nawet nie będziesz o tym wiedział, nawet się o tym nie dowiesz, bo błąd będzie gdzieś po środku, pomiędzy połączeniu którejś tam aplikacji i ty nawet o tym się nie dowiesz, dopóki nie będzie za późno, ok? I to jest minus aplikacji No Code. Bardzo duży minus, moim skromnym zdaniem w każdym razie. Więc do prototypowania tak, do prac stricte biznesowych tutaj już bym bardzo ostrożnie do tego podchodził. To jest jedna rzecz, ale no ciągle i tak mimo wszystko słyszymy, że ci informatycy, ci programiści to już nie będą mieli pracy, jak tylko ten no-code wejdzie i wejdzie i w ogóle. No to ja mam do ciebie pytanie. Powiedz mi, jaki znasz najpopularniejszy system typu no-code? No jak myślisz? Ja wspomniałem o Zapierze, ale może coś innego jest. No bo takim no-code'em tak naprawdę to jest Google Sheets. Jak chcesz, to potrafisz tam całą firmę poprowadzić. Można? No można. Są programy do zarządzania firmą? Są, sprzedają się? Sprzedają się. Są programiści, którzy je piszą? Oczywiście.
Strony internetowe. Strony internetowe. No, nie znam bardziej popularnego rozwiązania typu No Code, bo chyba można przyjąć założenie, że to jest typowe rozwiązanie typu No Code, jak WordPress. No, jedno z najpopularniejszych <laughs> rozwiązań na świecie. Prawie każdy programista kiedyś na którymś etapie swojej kariery korzystał z WordPressa albo korzysta nadal. Masz bazę, masz do tego tysiące pluginów, które pozwalają ci bezkodowo, bez kodowania po twojej stronie zrobić miliony rzeczy ze twoją stroną internetową. No jest to No Code? No jak najbardziej jest to No Code. I co? I rozumiem, że frontendowcy już nie mają pracy. Że frontendowcy już pożegnali rynek programistyczny, nie pojawiają się oferty dla frontendowców, prawda? No i ty, i ja wiemy, że to nieprawda, że to jest bzdura, więc spokojnie. No Code to jest bardzo fajna rzecz. Bardzo fajna rzecz. Low code to bardzo podobna i też bardzo fajna rzecz, ale trzeba znać ograniczenia, trzeba znać możliwości i trzeba korzystać. Korzystać z tego, co daje nam życie, jakie możliwości przed nami otwiera, jakie narzędzia dostajemy do rąk. To są rzeczy, z których trzeba korzystać. Słuchaj, ja rozumiem, że jeżeli chcesz być frontendowcem, to chcesz tworzyć własne strony. Nie ma sprawy, ja to świetnie rozumiem. Ale wiesz co, uwierz mi, jak chcesz stworzyć swoją wizytówkę na szybko, chcesz stworzyć swojego bloga na szybko, to po prostu użyj WordPressa albo innego narzędzia tego typu, innego CMS-a, bo <laughs> będzie ci 100 razy szybciej zrobić to w ten sposób, niż się męczyć samemu. Bo potem się okaże, że i tak nie do końca to jest ładnie skalowalne na urządzeniach mobilnych. Tutaj masz jakiś problem, coś ci nie działa. To się skoncentruj na rzeczach, które ci przyniosą w przyszłości konkretne pieniądze. A takie rzeczy jak strony internetowe, jeśli tylko możesz, bo czasami trzeba pokodować, żeby pewne bardziej skomplikowane funkcjonalności zaimplementować. Ale jeśli nie musisz, korzystaj z gotowców. Pamiętaj, to jest podstawowa zasada programistów. Programiści są leniwi. My jesteśmy leniwi i pozostaniemy leniwi. Jeśli masz możliwość skorzystać z gotowego rozwiązania i ono działa dobrze, jak na twoje potrzeby, skorzystaj z gotowego rozwiązania. Nie wymyślaj koła od nowa, nie wymyślaj kwadratu od nowa, ani prostokąta, ani żadnej innej figury geometrycznej, dobra? Jeśli ktoś już napisał jakąś linijkę kodu i ty możesz z niej skorzystać i ona jest dobra, skorzystaj. Nie pisz, nie wymyślaj jej samemu. Dobra, to na dzisiaj wszystko. Bardzo pięknie Ci dziękuję i zapraszam Cię na środę, na środowy odcinek, gdzie będę prawdopodobnie kontynuował poprzedni odcinek dotyczący RODO. Ok? Świetnie. Dziękuję Ci pięknie i do zobaczenia. Pa, pa. A, uderzyłem mikrofon. Pa, pa.